Siemano, siemano i z tej strony poświąteczny Mexicano. E, witam, e, witam was wszystkich serdecznie. Skoda z tyłu dzielnie stoi. Przyjechaliśmy spalić kalorie, trochę pogadać o tych świętach, bo jak wiadomo, e, święta, święta i po świętach i tak zawsze bywa, kupa przygotowań, kupa roboty, a potem tylko pstryknięcie palcem i święta się kończą. I tak też jest dzisiaj kolejny rok, ehm, a tym samym coraz bliżej do Sylwestra, a tym samym coraz bliżej do meksykańskiej pięćdziesiątki. Ja będę miał pięćdziesiątkę w lutym. To dopiero będzie kosmos. Więc przyszliśmy sobie pospacerować. Trochę wam opowiem o, <clears throat> o tych świętach, e, jak u mnie wyglądały, e, jak to się mniej więcej odbyło. Czy to kogoś interesuje, czy nie. Kto ma ochotę, niech posłucha. A kto nie ma ochoty, niech popatrzy na, moim zdaniem, no, ładne dosyć widoki, chociaż brakuje trochę śniegu w Krzywym, bo jesteśmy w Krzywym, nad jeziorem, którego nie pamiętam nazwy. Ale chyba, ale to nie jest jezioro Krzywe chyba, a może. Mniejsza większość. W każdym razie, jak u mnie przebiegły święta, jak u mnie przebiegły święta? E, ogólnie rzecz biorąc, spokojnie, ale na biegu. E, na biegu i tak naprawdę e, my sami w domu spędziliśmy bardzo mało czasu. E, dla mnie osobiście za mało czasu spędziliśmy w domu, no bo niestety wyszło e, tak jak zazwyczaj święta wychodzi, że trzeba wszędzie biegać, ganiać, latać samochodem, tu, tu, tu i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I tak naprawdę e, te przygotowania świąteczne, które żeśmy robili dla siebie, no tak naprawdę powiem wam, że mm, teraz tak z perspektywy czasu to myślę, że nie wiem, czy to w ogóle miało sens. Fakt, zastawialiśmy stół wieczorem, jak już wracaliśmy, e, i to w każdy dzień e, świąt e, Bożego Narodzenia, ale, ale, no ale kurde, już nikt nie dał rady jeść ani korzystać z tego stołu. Ledwo wcisnąłem moje ulubione, e, moje ulubione, dlaczego tu jest zakaz kąpieli? O co chodzi? Przecież tutaj normalnie można było się kiedyś kąpać. E, moje ulubione, ledwo wcisnąłem moje, słuchajcie, moje ulubione e, e, golonki z indyka. E, mięso prawie nieruszone. Mięso prawie nieruszone, sałatki prawie nieruszone, a to wszystko właśnie dlatego, że te obżarstwo, na które nas zapraszano, no nie miało końca, nie miało końca. No i człowiek się obżerał, obżerał się, no bo, No bo jeść coś trzeba było. E, tak więc po kolei, słuchajcie, no pierwszy dzień świąt, czyli Wigilia, najważniejsza, najważniejsza, najważniejszy chyba dzień, Wigilia, no i, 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 i to na tej Wigilii. Patrzę też stan wody, no i stan wody się obniża. Dla jednych to niedobrze, dla innych całkiem dobrze. E, Wigilia, no i wiadomo, prezenty. My pojechaliśmy e, do e, mamy Iwony, do mojej teściowej, e, rodzinka w komplecie e, i było fajnie, było fajnie, było wesoło, były prezenciki. E, ja otrzymałem, słuchajcie, e, otrzymałem bluzę Umbo, którą teraz mam na sobie. Jak żeby inaczej, Umbo musi być, nawet tam wiedzą, że Umbo u mnie jest na propsie. E, bluzę Umbo i, i muchawę, muchawę, taką małą muchawę. Te muchawy e, teraz cały czas ktoś e, reklamuje na swoich kanałach. Jak nie Odyniec Senior, to Odyn, jak nie Odyn, to Corsir. E, ja dostałem taką muchawę ładowaną na, na U S B. E, także święta fajne, dużo pierogów, pierogi bardzo dobre i różnych takich jakichś e, potraw z mięsem i z, tfu, z mięsem, <laughs> z, z grzybami i z kapustą, nie z mięsem. E, więc, e, więc naprawdę, naprawdę fajnie. E, no i oczywiście, że się obżerliśmy na tyle, aż zajrzę do tej puszki. Puszka Pandory. E, nic w niej nie ma. E, tak obżerliśmy się, że przyjechaliśmy do domu, no i, i późnym wieczorem, no i, i stwierdziliśmy, że no naprawdę, no faktycznie, no nie, nie ma, nie ma, nie ma, nie da, nie damy rady jeść nawet tej swojej sałatki e, e, z przepisu babcinego, e, ledwo ruszyłem. E, <clears throat> Ciekawa sytuacja wyszła z karpiem, bo mieliśmy karpia sobie w domu e, do zrobienia, e, właściwie płat, bo, bo młody nie je, w ogóle ryb nie lubi, smażonych w żadnej postaci. A my z Iwoną chcieliśmy sobie usmażyć płat, płat taki, powiecie, potem podzielony na kawałki karpia, żeby sobie tak jakoś te święta jeszcze tak zaakcentować. No i mieliśmy kupiony płat, spaczkowany i tak dalej, z datą ważności chyba do dwudziestego szóstego. No pamię-, przypominajmy, że to był dwudziesty czwarty, więc data ważności do dwudziestego szóstego, pięknie zapakowany, próżniowo, czy też nie próżniowo, mniejsza większość, no ale szczelnie, kupiony w sklepie, leżał w lodówce, oczywiście, że jakby, że inaczej. Wszystkie zasady e, były tutaj e, spełnione i wiecie co, że kurde, że ten, że ten, e, że ten karp się popsuł w ogóle. Popsuł się. dwudziestego czwartego otworzyłem te pudełeczko I dupa. I waliło zgniłym mięsem. Masakra, co teraz em, do tych sklepów dostarczają. I jeżeli u nas się popsuł ten karp, to popsuł się też u ludzi, którzy też tego karpia kupili. Nie wyobrażam sobie, bo o ile jeszcze my tam machnęliśmy na to ręką, no to ludzie, którzy na przykład, yy, dla których ten karp był istotną e, e, potrawą tam na Wigilię, żeby tam ugościć e, rodzinę, no to musieli zrobić ogromne oczy. E, nie wiem dlaczego, jak, jakim cudem e, i jak oni to robią, ale produkty, które dostarczają, często ryby bądź też mięso, niekoniecznie są świeże. I wierzcie mi, że to nie są winy sklepów. E, wierzcie mi, że sklepy czasem dostają śmierdzące, śmierdzące mięso do sprzedaży. Już śmierdzące. I mają je sprzedać w promocji. I ludzie biorą, bo nie wiedzą. A wierzcie mi naprawdę, bo mam informacje z pierwszej ręki. Więc z tym karpiem trochę się przejechaliśmy, trudno, machnęliśmy ręką na jedzenie, byliśmy, zostały się nam jakieś tam sałatki i tak dalej, ale za dużo nie zjedliśmy. No i oczywiście prezenty. I co ja dostałem? Co ja dostałem w tych prezentach e, już w domu? W domu dostałem, słuchajcie, zegarek, zegarek, od żony zegarek, zegarek Casio G-Shock, oryginalny. Cholera, teraz będę mógł z nim wchodzić w wodę chyba, ale trochę strach. No bo wiecie, jak z tą szczelnością. Piszą, że szczelne, a jak wejdziesz do wody, to już niekoniecznie takie szczelne. Bo to okazuje się, że to szczelne jest na, e, na deszcz, ale wchodzić w wodę i kąpać się to może lepiej nie ryzykować, bo to wiecie, wiecie jak to bywa, nie z tymi produktami. Jak teraz nakręcają ludzi e, i mówią, e, że jest tak, a jest trochę inaczej niż tak. Więc nie wiem, czy się będę z tym zegarkiem kąpał, czy też poszukiwał, ale, ale może zaryzykuję, nie? No i, no i oczywiście, co jeszcze otrzymałem? Otrzymałem również słuchawki, które były, by, były mi niezbędne, żeby dalej móc e, grać, nagrywać odcinki z gier i tak dalej. Również można je przełączyć e, na komputer, także e, nowe słuchaweczki naprawdę superanckie, bardzo mi się podobają. No i spełniają swoją funkcję, bo kiedy je nałożę, tamte moje już stare soniacze, czy tam Panasoniki, trochę już zajechane, no a te nowe, kiedy założę, odcinam się kompletnie od świata e, żywych i przenoszę się do świata gier. Także naprawdę fajne prezenty trafione od mamy. A, no ale jeszcze do, tym, do tego nie doszliśmy. No i tak minęła Wigilia. Na pierwszy dzień świąt postanowiliśmy odwiedzić moją mamę. No oczywiście było to wszystko ugadane wcześniej, nie było to jakaś wielka niespodzianka. Mama też tam się przyszykowała i, i generalnie e, no, chciała bardzo, żebyśmy przyjechali. Zresztą przyjeżdżamy na każde święta, e, czy to na pierwszy, czy na drugi dzień świąt, czy też, czy też nie wiem, czy też trochę później, ale przyjeżdżamy. E, więc e, Więc byliśmy na pierwszy dzień świąt, e, wybraliśmy się z kodziną e, dwudziesto, zaraz sześcioletnią e, do Białegostoku. E, pojechaliśmy w trójkę, całą rodzinką. E, no i oczywiście znowu obżarstwo i znowu jedzenie i znowu to samo. E, nie zdążył człowiek strawić jednego, a już musiał przyjmować na żołądek kolejne e, potrawy mięsne i posiłki. Tu już mięsne dlatego, bo mięso przecież już w pierwszy dzień świąt e, dozwolone było, więc zajechaliśmy do tego Białegostoku. Piękna pogoda nam się trafiła, słoneczna, także fajnie się jechało. Co zwróciłem, na co zwróciłem uwagę, że strasznie wszystkim się spieszyło. I tak jak mówią, że, że tam e, policja pilnuje i, i tak dalej, w porządku, żeby tam... E, żeby tam ludzie byli ostrożniejsi. Tak powiem wam, że na trasie e, Suwałki-Białystok, jak w jedną, tak i w drugą stronę, ani jednego patrolu nie było. Ani jednego. Ani jednego stojącego, ani jednego gdzieś może w trasie. No nie wiem, może akurat takich, wiecie, cichociemnych policjantów jeżdżących, e, może akurat nie, nie trafiłem, no bo oni są w ruchu, ale e, żadnego, żadnego, ale to żadnego patrolu e, na trasie nie było. Co spowodowało, że po raz pierwszy e, zauważyłem, że się strasznie wszystkim spieszyło. I tak jak były ograniczenia do dziewięćdziesięciu i tak dalej, i tak dalej, to wierzcie mi, e, że ja staram się jeździć naprawdę przepisowo, ponieważ e, kurde, ja wiozę ludzi. I, i mam tego świadomość, że, że wiecie, że, że takie ryzykowanie i takie szarżowanie na drogach, e, no, niekoniecznie, niekoniecznie może się dobrze skończyć. I, i zmierzam do czego? No, zauważyłem, że bardzo wszystkim się spieszyło, ale to bardzo wszystkim się spieszyło kierowcom w ten dzień, czyli w pierwszy dzień świąt, bo wierzcie mi, wszyscy to nas mijali jak, jak, jak wariaty. Jeżeli ja jechałem koło dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt stówkę, no tak powiedzmy, no nie oszukujmy się, zawsze to tak na tym liczniku to tak między dziewięćdziesiąt a sto ten, ten, e, ten, ten, ta wskazówka jest i to, to wierzcie mi, że w stu procentach jestem pewien, że jechali niektórzy po sto czterdzieści, po, po sto dwadzieścia, po, po <laughs> może i więcej nawet, bo niektórzy, większość, większość, powiem wam dziewięćdziesiąt procent, dziewięćdziesiąt dziewięć procent nawet bym powiedział. To mało kto jechał z dozwoloną prędkością, po prostu tak się wszystkim spieszyło, żeby obskoczyć tych wszystkich, e, <clears throat> tych wszystkie domy z rodziny e, w ten pierwszy dzień świąt, żeby tu zajechać i do teściowej, i do matki, i tu, a tu jeszcze, a do siostry, a do brata, e, a do wujaszka. <coughs> Tak się wszystkim spieszyło, A ja wiem, czemu się spieszyło. No przecież trzeba się jeszcze najebać na koniec. No a jak póki się kieruje i się siedzi za fajerą, to najebać się nie można. A trzeba się jeszcze najebać, usiąść za stołem. Więc trzeba było wszystkich obskoczyć i myślę, że stąd wynikał ten pośpiech e, ludzki i głupota zarazem ludzka, bo uważam, że e, jest to głupota ludzka. Jadąc na święta, ja wiem, że warunki były fajne, ale e, nie tylko od warunków e, zależeć może e, wasz los warunków pogodowych. Nie tylko od warunków pogodowych może zależeć wasz los, ale też od, od innych e, rzeczy. Jak takich dwóch wariatów naprzeciwko siebie e, się trafi, no to może być bieda i płacz i lament i potem a to, to, a, ja nie wiedział, ale ja nie wiedział. Często tak bywa, e, że po wypadku nagle świadomość ludzka wraca na miejsce i I dopiero się człowiek w głowę drapie, tylko często i gęsto jest za późno. Więc wierzcie mi, bardzo, ale to bardzo dużo ludzi się spieszyło. Powiedziałbym nawet dziewięćdziesiąt, no dziewięć to może przesadziłem, ale z dziewięćdziesiąt pięć procent to po prostu gnało, gnało, bo trzeba się po prostu przecież wieczorem zdążyć napierdolić. No bo jak żeby inaczej, pierwszy dzień świąt dla Polaka w większości przypadków kojarzy się z piciem trunków wysokoprocentowych, a szczególnie dla mężczyzn oczywiście. I póki siedzi przecież za fajerą, no to on tego wysokoprocentowego trunku nie wypije. No chociaż są tacy, którzy e, też mają olewkę i wypiją ten trunek wysokoprocentowy i pojadą, a co tam nie, dlaczego by nie. Co będzie, to będzie, jak złapią, nie złapią. Tylko że e, nie myśli o tym, że nie tylko chodzi o złapanie, ale też chodzi o takie rzeczy, jak można spowodować wypadek. Także mm, bardzo mnie to, bardzo mnie to zdziwiło, bo całkiem niedawno jeździliśmy e, na Święto Zmarłych do Białegostoku i wierzcie mi, że e, nikt tak nie pędził, jak w pierwszy dzień świąt. Ale to zarówno jak i w jedną, tak i w drugą stronę. W to i z powrotem po prostu kosmos. A ruch jakiś tam był. Więc u mamy też spędziliśmy bardzo miło czas, obżerliśmy się jak zwykle. E, jak zwykle, no jak zwykle na święta obżerliśmy się. Oczywiście były drobne upominki, prezenciki e, typu jakieś tam słodycze, typu jakieś tam e, e, te e, zestawy do, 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 do kąpieli i tak dalej, nie wiecie, takie jakieś też podpachy, dezodoranty, gotowe zestawy. I tak minął dzień pierwszy, czyli znowu w biegu przyjechaliśmy do domu i naprawdę zryty łeb dla mnie z tej jazdy. Najedzony, trochę, trochę wieczorem poszarpało się tego, tego jedzenia, nie za dużo, no i tak naprawdę przyszedł dzień drugi, czyli ostatni dzień świąt, więc tak to szybko leciało. No i oczywiście wizyta, wizyta u teściowej, jeszcze po raz kolejny, chociaż bardzo chciałem zostać w domu i pobyczyć się trochę tak najzwyczajniej w świecie, poleżeć, pojeść naszego jedzenia. Sami też szykowaliśmy przecież, jeszcze raz e, powtarzam. E, no nie było nam dane, nie było nam dane. Pojechaliśmy jeszcze, jeszcze raz e, na drugi dzień świąt e, do teściowej, do rodziny Iwony. Tam po raz kolejny obżerliśmy się też, oczywiście, że mięsem, jak żeby inaczej. E, pogadaliśmy, była miła atmosfera, bardzo przyjemna. E, natomiast, e, natomiast przez to obżarstwo znowu wczoraj, czyli ten drugi dzień świąt, wróciliśmy z powrotem do domu i stwierdziliśmy, <laughs> że nie damy rady jeść. Znowu trochę podziubaliśmy tego naszego, e, też naszych wyrobów e, mięsnych i sałatkowych. E, I tyle. I, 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 i tak minęły święta. Czyli tak naprawdę w biegu i tak naprawdę pewnie większość z was e, też święta spędziła <clears throat> w biegu. No bo święta, które powinny się kojarzyć z odpoczynkiem, z relaksem, niestety często i gęsto bywają takie, że, że najzwyczajniej w świecie człowiek jest bardziej zmęczony świętami niż, <clears throat> niż tymi takimi zwykłymi dniami. Bo wszędzie trzeba jechać, wszędzie trzeba tu zajechać, tam zajechać, to zobaczyć, tu się nażreć, tam się nażreć, tam kielicha z tym wypić. Oczywiście mówię o pijących. Tam nie, i tak dalej, i tak dalej. Co do limoncello zero zero, oczywiście zostało stestowane. Ja nie wypiłem całej butelki, ja wypiłem praktycznie... E, możecie w-, w-, widzieć, zobaczyć, jak buteleczka limoncello zero zero procent wygląda na Instagramie. Tam wrzuciłem zdjęcie. E, wypiłem chyba szklankę, czy nawet pół szklanki. Jak smakuje limoncello zero zero? No, włoski napój, włoski trunek, który też sprzedawany jest oczywiście alkoholowy. Powiem wam, jak taka lemoniada. Taka lemoniada, powiedziałbym lemoniada cytrynowa dobrej jak-, jakości, tak z intensywną e, nutą tej cytryny, ale również z intensywną nutą <coughs> nie wiem, dla mnie taki posmak ziołowy, bym powiedział, ziołowy. Trudno powiedzieć. Trochę <laughs> przypomina nawet lekarstwo. Cytrynowe lekarstwo. No tak bym to nazwał. Więc to tak nie wchodzi te limoncello, wiecie, jak piwko, które jest jak rosół. Ehm, więc, więc tak naprawdę wypiłem troszeczkę, tam nie za dużo, e, z pół szklanki, no może, może trochę więcej. Nie, no, i, i, no i stoi. Stoi i czeka na Sylwestra. E, zawsze to można tam sobie tam łyczka wziąć. Nie jest mocno słodkie limoncello, jest bardziej właśnie takie cytrynowe, e, nie jest likierowate, bo się obawiałem, że może być likierowate, natomiast nie było likierowate. E, fajne do spożycia, tylko tak naprawdę zastanawiam się, do czego spożywać takie limoncello, bo, bo o, o tym nie czytałem i tak do tego mięsa ni to ono pasuje, ni to ono nie pasuje. Tak właściwie to nawet chyba powiedział, że do mięsa to to limoncello nie pasuje. Do ciasta to tak trudno powiedzieć, bo ciasto słodkie, limoncello cytrynowe, kwaśne.
Nie wiem, do czego się spożywa limoncello, chyba naprawdę o tym <laughs> sobie będę musiał e, poczytać e, i tak dalej, i tak dalej. I tak właśnie minęły, słuchajcie, święta. Szybko, szybko. W tamtym roku, pamiętam, mieliśmy właśnie ten drugi dzień świąt tylko dla siebie, natomiast tutaj w tym roku dla siebie czasu nie mieliśmy praktycznie w ogóle. W ogóle. W ogóle. Oczywiście był Kevin sam w domu, jak zawsze, e, i powiem wam, że nawet, nawet tam e, gdzieś tam rzuciłem okiem e, pomiędzy kęsem e, jednego a drugiego dania. E, e, I tak właśnie, tak właśnie minęły święta. Szybko, szybko. Teraz trzeba wracać do rzeczywistości e, na krótko. I szybko, szybko zaraz będzie Sylwester. Co planujemy na Sylwestra? Na pewno, na pewno będą mięsa, które, kurde, które piekliśmy na, na ten, na Boże Narodzenie, bo one się jeszcze nie popsują, nie zdążą się popsuć. No i planujemy oczywiście, już tak trochę zaczyna się to robić tradycja, jeżeli się uda dobre mięso kupić, no to planujemy oczywiście zrobić sobie tatara. Myślę, że tatar jest fajną rzeczą na sylwka i, i, i tak dalej, i tak dalej. No i oczywiście pewnie jakieś sałatki. No a potem to już cóż. Nowy rok, nowe wyzwania. I o tym wam chyba opowiem w następnym filmie, który będzie podsumowywał stary rok, ale również będzie też troszeczkę wam zapowiadał ten nowy dwa tysiące dwudziesty szósty rok. A chodzi mi głównie i skupimy się w tym filmie głównie o podróżach. Jeszcze mógłbym dodać, jak wspominam święta z Kononem, ale to chyba wszyscy wiedzą, nie? Jakie były święta u Konona. Kiedy ryłem nosem e, <laughs> u niego na kolanach, e, kiedy się na, nawaliliśmy jak mopsy, kiedy major śpiewał e, piosenkę, właściwie próbował śpiewać jakąś piosenkę, nie pamiętam w tej chwili jaką, e, ale gdzieś tam mam z tyłu głowy, ona gdzieś mi chodzi. E, powiem wam, że, że często właśnie na święta Bożego Narodzenia sobie przypominam e, ten, ten majorowski śpiew, e, bo to było dość, dość urocze, ta próba jego improwizacji e, zagranicznego utworu. E, także wiecie, jakie były święta u Konona. E, no ja tam się zryłem, bo to chyba tylko jedne święta mieliśmy Bożego Narodzenia wspólne. No ja tam się zryłem chyba na pierwszy dzień świąt, czy na drugi, jak mops. E, spałem na kolanach, spałem na łóżku u Krzysztofa, jako nie jeden, jako jeden z nielicznych, albo i nawet jako jedyny z tych youtuberów e, i tych, mm, i tych chętnych pomocników, chyba jako jedyny spałem na łóżku u Konona, bo nawet z tego co pamiętam, to Radosław na łóżku nie spał, a wręcz spał na ziemi. Chyba tak było. Natomiast mi dane było spanie na łóżku Konona, e, więc wspominam je tak, jak wspominam.
Było po prostu śmiesznie. Tyle mogę powiedzieć e, co do, co do świąt. I chyba już to wszystko, co mam dzisiaj wam do przekazania, co do powiedzenia. No wracamy zaraz e, trochę przez ten okres między świętami a Nowym Rokiem do gier. Troszeczkę sobie pogramy. I to tyle, słuchajcie. Także mm, e, mam nadzieję, że u was też były święta spokojne. Mam nadzieję, że u was święta też były e, radosne, e, bez awantur, kłótni, niepotrzebnych jakichś e, zwad i, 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 i hejtowania się nawzajem rodzinnego. I mam nadzieję, że wam wyszły te święta. Mam nadzieję, że się nie obżerliście. A jak się obżerliście, to są takie miejsca właśnie jak tu, gdzie można te kilogramy zrzucić. Pozdrawiam was serdecznie, Mexicano T V. Zamyka drzwi.